Donald Trump uderza w ekologię, podpisując rozporządzenie, które przywraca plastikowe słomki w USA.
We're going back to plastic straws.
Wracamy do plastikowych słomek.
I think it's okay.
Myślę, że to jest okej. Czy to akt buntu wobec ekopoprawności, czy pragmatyczna decyzja? Uwielbiam moje plastikowe słomki, nienawidzę tych papierowych.
Plastic straws. I love my plastic straw. I hate those paper straws.
Ekologowie biją na alarm, ale zwolennicy Trumpa świętują. Jakie konsekwencje przyniesie ta decyzja i co oznacza dla świata? Sprawdźmy szczegóły.
Going back to plastic straws. These things don't work.
Wracamy do plastiku, bo zamienniki nie działają.
I've had them many times, and on occasion they break, they explode.
Wiele razy się psuły. Eksplodowały, a jeśli coś jest gorące, nie wytrzymują długo.
If something's hot, they don't last very long, like a matter of minutes, sometimes a matter of seconds.
Parę minut, czasem parę sekund.
It's a ridiculous situation.
I prowadzą do absurdalnych sytuacji.
So we're going back to plastic straws.
Wracamy do plastikowych słomek.
I think it's okay.
Myślę, że to jest okej. Decyzja Donalda Trumpa o przywróceniu plastikowych słomek w instytucjach federalnych budzi ogromne emocje, zarówno wśród ekologów, jak i zwolenników polityki deregulacyjnej. To posunięcie jest symbolicznym gestem odwracającym politykę klimatyczną Joe Bidena, który zakładał całkowite wycofanie plastikowych słomek do 2027 roku. Czy ta decyzja to wyraz zdrowego rozsądku, czy może krok w tył w walce o czyste środowisko? Debata na temat plastikowych słomek w Stanach Zjednoczonych trwa od lat. W 2018 roku stały się one symbolem nadmiernej produkcji plastiku i zanieczyszczenia oceanów. Organizacje ekologiczne wskazywały, że miliony słomek trafiają do mórz i oceanów, stwarzając zagrożenie dla fauny morskiej. Hasło Save the Turtles stało się jednym z najpopularniejszych wśród aktywistów klimatycznych. W 2019 roku administracja Bidena poparła inicjatywy mające na celu zlikwidowanie plastikowych słomek. Wprowadzili regulacje, które miały doprowadzić do ich stopniowego wycofania. W ich miejsce miały wejść słomki papierowe, bambusowe albo metalowe. Jednak decyzja ta spotkała się z krytyką. Użytkownicy skarżyli się na kruchość papierowych zamienników i ich krótkotrwałość. Donald Trump jako sceptyk wobec regulacji ekologicznych twierdził, że niektóre decyzje są bardziej ideologiczne niż praktyczne. W jego retoryce temat plastikowych słomek stał się symbolem walki z biurokratycznym szaleństwem i lewicowym ekologicznym fanatyzmem. Jego zwolennicy widzą w tym decyzję opartą na zdrowym rozsądku. Powrót do plastiku ma być praktyczny, wygodny i pozbawiony ideologicznych podtekstów. Z kolei ekolodzy biją na alarm. Argumentują, że plastikowe słomki, choć mogą się wydawać drobnym problemem, są częścią większego kryzysu ekologicznego. Przywrócenie ich stosowania może być sygnałem, że Stany Zjednoczone odchodzą od proekologicznych regulacji, co może mieć daleko idące konsekwencje. Guardian twierdzi, że globalna roczna produkcja plastiku podwoiła się w ciągu 2 dekad od 2000 roku. Daje to około 460 milionów ton, a zgodnie z szacunkami do 2050 roku ta liczba wzrośnie czterokrotnie. Jednorazowe produkty plastikowe stanowią około 40% produkowanego w całym świecie plastiku, a na przykład plastikowe słomki rozkładają się przez 200 lat. Obecnie plastik można znaleźć już wszędzie. W mózgach ludzi, zwierząt, a nawet w powietrzu.
Myślę, że trzeba sobie tutaj postawić pytanie. Kto na tym zyska? Dyskusja wśród plastikowych słomek ma także wymiar ekonomiczny. Branża tworzyw sztucznych to gigantyczny sektor gospodarki, a producenci plastiku od lat walczą o utrzymanie swojej pozycji na rynku. Lobbyści związani z przemysłem plastikowym od lat argumentują, że zamienniki są droższe i mniej trwałe. Z drugiej strony przemysł ekoproduktów zyskał na restrykcjach dotyczących plastiku. Firmy produkujące biodegradowalne słomki inwestowały w rozwój technologii, a nagła zmiana polityki może zagrozić ich stabilności. Powrót do plastiku może oznaczać nie tylko krok wstecz dla środowiska, ale także wyhamowanie innowacji w tej branży. No dobrze, a jaki jest odbiór społeczny? Decyzja Trumpa wywołała skrajne reakcje.
We're going back to plastic as President Trump bringing back plastic straws.
Dla jego zwolenników to zwycięstwo zdrowego rozsądku i symbol sprzeciwu wobec przeregulowanego świata. Uważają, że plastikowe słomki stanowią jedynie kozła ofiarnego w większej ekologicznej debacie i że ich zakaz nie rozwiązałby realnych problemów związanych z plastikiem. Jednak dla obrońców środowiska ta decyzja to sygnał, że Stany Zjednoczone mogą wycofywać się z proekologicznych działań, co w dłuższej perspektywie może mieć poważne konsekwencje. W ich opinii zamiast powrotu do plastiku należałoby inwestować w lepsze, ekologiczne alternatywy i edukację społeczną. Warto zadać pytanie, czy plastikowe słomki naprawdę są problemem? Temat plastikowych słomek, choć na pierwszy rzut oka błahy, jest odzwierciedleniem większej walki ideologicznej. Z jednej strony mamy ruchy ekologiczne, które dążą do ograniczenia plastiku i promowania zrównoważonego stylu życia. Z drugiej strony polityków takich jak Donald Trump, którzy postrzegają te działania jako część niepotrzebnej ingerencji rządu w życie obywateli. Ostatecznie kluczowe pytanie brzmi, czy plastikowe słomki są symbolem większego problemu, czy jedynie medialnym tematem zastępczym? A może prawdziwa walka o środowisko powinna dotyczyć znacznie poważniejszych kwestii, takich jak masowa produkcja plastiku czy nadmierna konsumpcja, a także brak efektywnego recyklingu. Jedno jest pewne, powrót do plastikowych słomek to nie tylko decyzja polityczna, ale starcie dwóch różnych wizji świata. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co myślicie o decyzji Trumpa. A jeżeli podobał Wam się ten film, będzie mi miło za łapkę w górę, suba i uśmieszek w komentarzu.